Ja kurwa zapierdalam. Uło. Uło. Ja zapierdalam. Uło. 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 Widziałam was ostatni raz. To jest prawda, nie kłamię w ogóle. Ta muzyka jest o tym, że się wyprowadziłem z domu. Niestety nie mogę nic zrobić z tym. Właśnie tak. Nie mogę nic z tym zrobić. Nie mogę z tym nic zrobić. Szukam właśnie rymu. Ale cóż mi powiedzieć. Nic nie mogę powiedzieć. Nic teraz nie mówię przez chwilę. Będę pisał samą muzykę. I teraz jest od początku ten. Wszystko poszły po nie moje myśli. Myślałem, że zamieszkam w tamtym mieście. Zamieszkam w tamtym mieście, ale nie mogłem. Nie mogłem niestety. Ciężko mi się rozstać. Nie mogę w ogóle nic zrobić z tym, że to się stało. Ale muszę się pogodzić. Wszystko to jest przeze mnie. Tak, tak, tak. Muszę zostać u babci, mieszkam teraz. Mieszkam u babci. Nie mogę, nie mogę. Nie mogę. Nie cieszę się z tego. O. Straciłem szkołę i Czekajcie.
I znajomych. Nie mogę, nie, nikogo nie mogę widzieć. Nawet własnej dziewczyny, w której jestem zakochany. To właśnie Asia Zawadzka. O. Niestety, niestety, niestety. Kończę już za chwilę, ale wy zostawcie lajka i obejrzyjcie wszystko, o co ja widziałem. To jest na moim kanale Kamerzysta, ty, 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 kamerzysta, ty, ty, ty. Muszę już uciekać, uciekać, za dużo powiedziałem.